Hej, o słuchajcie, ja dziś sobie robiłam ognicho, w sumie bardziej grilla i siedziałam, siedziałam i dostałam informację, że jakiś list ma dziś do mnie przyjść. I sobie myślałam, że może tutaj coś fajnego się wydarzyć. No i wreszcie przyszedł do mnie ten list. Ja już go przeczytałam, ale zaraz wam go przeczytam. Jest tutaj napisane, że dziś tracisz możliwość z korzystania z premium. Rozumiecie to? Nie mogę korzystać z premium, mam go od niedawna. Już nie mogę z niego korzystać, no ale dobra. Do godziny 12 musisz żyć jak osoba biedna. <gasps> Ej, niedobrze. Jak żyje biedna osoba? W sensie co? W jakimś takim dziwnym miejscu? Będę musiała w jakiejś szopie spać? Czy o co chodzi? Zrób dom i żyj normalnie. Nie, to nie jest normalnie, ja się na to nie zgadzam. Od godziny 12 możesz zacząć używać premium i musisz żyć jak bogacz. <gasps> Ej, dobra, z tym bogaczem to mi jednak pasuje, ale do 12 to czekajcie, to ja muszę się pozbyć mojego domu. No niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dobra, ja go tutaj po prostu psuję. No i co? Nie mogę chyba nawet zrobić domu, tak mi się przynajmniej wydaje. Albo... Kurczę, może zrobię jednak ten domek? Może nikt się tutaj nie przyczepi? W ogóle mi się wydaje, że to coś dziewczyny tutaj wykminiły, bo to jest tak podejrzane, że aż dziwne. Może zrobię takie coś? Mam nadzieję, że mnie nikt nie zbanuje, ani nic się tutaj nie stanie takiego dziwnego. Dobra, jak na razie wszystko jest okej. Oby dalej też tak później było. No i dobra, mam ten domek, ale ja miałam ten domek w tym samym momencie, gdy grałam z Nexem robiliśmy domek Tung Tung versus domek Tralalero Tralalaj. No to wtedy ten domek miałam jako Tung Tung Sahur. No i dobra, co ja mogę w ogóle sobie z tym domkiem zrobić? Ja go... Ej, dobra, może mieć takie fioletowe elementy. Okej, więc już mi się bardziej podoba, ale chyba tak mi się wydaje, że stylówkę też powinna zmienić. Niedobrze, niedobrze. Co tu się dzieje? No dobra, dobra. Jakoś tutaj ogarniemy. Ja bym chciała tutaj... Kurczę, ja mam tutaj możliwość basenu zrobienia, ale nie mogę używać teraz premium. A tak to bym zrobiła basen i bym chociaż miała co robić. Widzicie? To jest totalna lipa. Ja muszę, kurczę, co by tutaj wziąć? Muszę się przebrać za biedaka po prostu, więc taka będzie moja koszulka. No i miny też nie będę miała takiej szczęśliwej, niestety. Będę taka zła, będę taka wkurzona na wszystko, tak. Ej, dobra, dobra. Co ja tutaj mogę jeszcze fajnego takiego sobie wziąć? Chyba że nie mogę w ogóle dużo rzeczy używać, no bo nie mogę. Kurczę, co ja mam tutaj? Co? Nic tutaj nie ma fajnego. No to lipa, nie mogę użyć totalnie nic. Dobra, zostaje tak, niech im będzie. Ale ja bym tutaj na ogródku coś zrobiła, bo mi się tutaj będzie totalnie nudzić. Co ja mam niby tutaj robić? Siedzieć i patrzeć się na trawnik, jak rośnie? Nie ma w ogóle żadnej takiej opcji. Ale jak mam być biedna, no to zrobię sobie coś takiego. Po prostu dam to dla beki, niech będzie.
I dałam to w kolorze fioletowym, żeby było chociaż ładne, żeby było wiadomo, że to jest mój domek. Ja najbardziej czekam na godzinę 12, aż wreszcie będę mogła wylecieć i robić najbogatszy dom na świecie. Ale coś czuję, że to jeszcze trochę potrwa. Ja bym chciała, żeby mi już, żeby była ta 12. Ja już chcę 12, błagam. O, no dobrze, że jeszcze w takim domku mi nie kazali spać, bo to już w ogóle by była tragedia. Niech on będzie, nie wiem, różowy. On będzie sobie różowy i będzie fajnie. Ale co ja mam zrobić poza tym? Nie wiem, to i to ja tu postawię. No bo co ja mam innego ogarniać tutaj? Tu nic nie ma do robienia, tu nic nie ma do poustawiania, ani nic. Może jeszcze klatkę i będę siedzieć w klatce. Tak najlepiej by było. Nie, no po prostu masakra. Jestem tak zdenerwowana. Co to ma być, ja się pytam. Ja chcę godzinę 12, ja chcę siedzieć w wielkim domu, bogatym, być obwieszona złotem i sobie tak żyć. A nie, jak w klatce normalnie. Ja tą klatkę tutaj zostawiam. Mogę z niej wyjść, ale niech tutaj będzie. Chociaż będzie pasowała do tego domu. Dobra, czy ja mogę tutaj sobie chociaż trochę udekorować? Tak by było fajnie. Jakieś lampeczki czy coś. Ej, ja się boję, że jakiegoś bana dostanę czy coś. Nie wiem, że mnie nagle wyrzuci z mojego serwera, bo zacznę coś dekorować, żeby tutaj było ładniej. I właśnie tego się boję. Mam nadzieję, że nic takiego się nie stanie, ale no nie wiem, bo nic tam więcej w tym liście nie było napisanego, więc ja się boję. Nie wiem, co się stanie, kurczę, nie wiem, nie wiem. Dobra, może jeszcze dam to. Jak na razie nic się tutaj złego nie zadziało, więc chyba mogę sobie to dekorować, ale po prostu nie mogę używać takich fajnych, fajnych rzeczy. I właśnie, czy ja mogę używać tego? No nie jest to zaznaczone jako premium ani nic, ale jest to takie no ładne, no kurczę, nie wiem, dobra, damy takie coś, niech to będą ozdoby brzydkie, żeby po prostu im pasowało, nie wiem, może będzie okej wtedy, bo jak będę ładnie tutaj wszystko dekorować i w ogóle, to może się to komuś nie spodobać i będę miała przypał, bo może mnie wtedy wyrzucić. Nie wiem, niech będzie coś takiego na razie. Jak się stąd wydostać? Dajcie mi się stąd wydostać. Mój dom nie wygląda dobrze, powiem wam to szczerze, wygląda on okropnie, nie podoba mi się on w ogóle, jest jakiś dziwny. Kazali, żyj normalnie, p, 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 p. To nie jest normalne życie, ja mówię od razu, to nie jest normalne. Nikt nie śpi w namiocie. W sensie w wakacje to spoko, ale tak, w namiocie nikt nie śpi, a ja mam jeszcze tam toj-toj. Tak, ja będę korzystać z tego toj-toja, nie ma innej opcji. Ja mam sobie żyć normalnie, czyli co? Czyli nie mogę sobie wziąć deski. No to na czym ja mam jechać? Na hulajnodze? No dobra, niech będzie ta hulajnoga. Ale mam nadzieję, że nic się tutaj takiego <laughs> złego nie stanie, jak ja tej hulajnogi używam, bo już sama nie wiem, czego mogę używać, a czego nie. I to jest mega dziwne, bo jakby tam doprecyzowali coś w ogóle, że coś piszą, że nie, nie używaj takich, takich rzeczy, no to spoko, ja rozumiem. Ale co, tak nawet do kawiarni nie mogę iść, czy coś? No dobra, ja rozumiem, że jestem biedna, ale bez przesady. Ja chcę takie coś. O, dobrze, uciekam stąd, uciekam, uciekam, uciekam. Co ja mogę teraz robić? Śpię cały dzień w jakimś namiocie, cały dzień, całą noc. <laughs> W jakiejś klatce, nie wiem, co tam się dzieje, co ja mam nim robić, suchy chleb jeść jeszcze. Ja nie wiem, co ja mam robić, ale ja mam nadzieję, że zaraz będzie godzina 12, tylko ja nawet nie mam gdzie tego sprawdzić, kurczę. Gdzie może to być? Czekajcie, czekajcie, może w galerii będzie jakiś zegarek. Ej, to by było dobre. Weszłam w ścianę. Tu jest jakiś zegarek czy coś? Błagam, powiedzcie mi, no. Ej, co jest? Ja mogę teraz żyć na bogato? Ja myślałam, że ja będę musiała znaleźć jakiś zegarek, coś zobaczyć czy coś, a to nagle tak mnie przemieniło. Ej, jestem ciekawa, co jest z tym domem. Czyli teraz mogę używać wszystkich fajnych rzeczy. Mogę używać tego. Tak, dobrze, dobrze. Jak mogę używać tego, to już jestem bardzo szczęśliwa. Czekajcie. O, dobra, ej, ale aż tak to ja bogata nie jestem, bez przesady. Ja muszę zobaczyć, co się stało z moim domem. Czy on nadal tam jest? Czy ja muszę go sama zmienić? Czy on nagle się zmienił w taki, wiecie, mega, mega bogaty dom, czy coś? Jestem bardzo ciekawa. Nie, niestety, jest tu nadal. Czy ja go muszę się sama pozbyć? Dobra, okej, usuwamy cię. Idź stąd, idź stąd. I może najpierw znajdę sobie jakąś fajną miejscówkę na górze. O tak. Dobra, wezmę sobie 24, niech będzie. I jakiś najlepszy, najfajniejszy, najbardziej kozacki dom. Wydaje mi się, że to będzie ten. I dobra, ja sobie jem loda dalej i czekam, aż tutaj wszystko się już ułoży, ustawi i tak dalej. I wtedy będę z wami razem robiła kolor tego domku, bo ja chcę, żeby był fioletowy. Dobra, pyk, pyk, pyk. A może taki jaśniutki? O, no szkoda. Tylko małe jakieś elementy tego były. No ale dobra, ja uciekam stąd, idę do domku, idę zobaczyć, jak to dokładnie tutaj wygląda. Boże, patrzcie, jaki mam telewizor. Jaki ja mam telewizor! I mogę oglądać cały dzień kotki na nim. Dobra, co tutaj jest dalej? Komputer też niech będzie zapalony. Przecież mnie stać, niech wszystko po prostu działa i będzie pozapalane. Tu kuchnia. Dobra, dobra, piec. <gasps> Kominek, kominek, kominek. Tak, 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 tak. Dobra, czy tutaj na górze coś jest fajnego? Kurczę, czekajcie. Jakiś telewizor dodatkowy czy coś? Garderoba. Ej, nice, w tamtym domku nie miałam czegoś takiego. Jakie łóżko ogromne. Ja tutaj będę spać. Takie coś, to jest jakiś pokój dla dzieci. Nie, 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 ja tutaj śpię sama, dobrze. Ta sypialnia za bardzo mi się nie podoba, ale ma tutaj toaletkę, dobrze, fajnie, fajnie. Nie będę go chciała za bardzo dekorować, bo on jest ładny, on jest naprawdę bardzo ładny. A chcę tutaj... O, czekajcie. O, to jakieś światło na dole. Zejdę tutaj na dół. Ja mam tutaj basen i jacuzzi. Ej, ale kozak wskakuje tutaj od razu. Czekajcie, czekajcie. Ja mogę tutaj tak leżeć. Tu są kolorki. Ja tutaj będę ciągle siedzieć. Mi tak pasuje. Ja wcale tamtego nie musiałam przechodzić. Ja mogę siedzieć sobie tak i sobie chillować i sobie tutaj po prostu być. Ale kozacko. Dobra, biegnę sobie na górę i może sobie posiedzę na kąpie czy coś. Albo tutaj jakiś sobie... O, cała jadalnia dla mnie. Zobaczymy, co mam w lodówce. Dobra, zrobię sobie jakieś jedzonko jednak. Nie będę grała. Nie chce mi się za bardzo. Pizzunia! Tak, dobrze, dobrze. Pizzunia jest dobra.
A co ja mam tutaj jeszcze dalej w szafkach? Co tutaj jest ciekawego? Dobra, tutaj to zamykam, tak, tak. Piekarnik? Nie, dobra, nieważne. Mikrofala. Ha, nie, no ja mogę sobie jakiegoś kucharza nająć, a nie mikrofala i piekarnik. Ja sobie pooglądam coś w telewizji. Jestem bardzo ciekawa, co fajnego będzie lecieć. A ja sobie będę odpoczywać. Więc jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, to zostawcie łapkę w górę i dajcie znaka, czy też byście się słuchali takiego listu, który by do was przyszedł. A ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że zostanę bogata na całe życie. Pa, pa!